Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku swarmowanie flag, <laughs> więc atakowanie bez rally. E, Powiemy o tym, czy to się opłaca i ewentualnie kiedy opłaca się coś takiego zrobić. Z tej strony Snow. Tak jak już we wstępie powiedziałem, te swarmowanie flag to jest, wiecie, to jest temat szeroki. Ja teraz akurat jestem po tej stronie, gdzie przegraliśmy strefę, widzimy, że już tutaj rywale nas zabudowują, ale nawet widzicie marker, tak, Fighting Territory, że była tutaj walka wczoraj, tutaj jeszcze trochę coś tam porobiliśmy, ja do tego też dołączyłem. No i była taka sytuacja, że właśnie można było zeswarmować flagę i jakby z odtworzenia to zobaczycie. Natomiast swarmowanie flag to jest ogólnie ogromny temat, bo nie jest to, nie jest to wcale takie proste. Chodzi o to, że kiedy to się opłaca, kiedy się nie opłaca, są różne naprawdę aspekty, szczególnie kiedy na przykład mamy mobilizację i wtedy do tego jeszcze swarmujemy. To jest zupełnie osobny temat, którym się dzisiaj nie będziemy zajmować. Dzisiaj zajmiemy się takim tematem, co się dzieje, kiedy połączymy gdzieś tam terytorium, na przykład jakbyśmy tutaj połączyli i się okazało, że na przykład w tej fladze są jakieś jednostki. Czy opłaca się wtedy okrążać te jednostki i atakować, czy czekać na mobilizację, czy i kiedy ewentualnie to się opłaca. Oczywiście tutaj wszystko też zależy od tego, jakie mamy miasto, ile mamy siły, ile możemy sobie pozwolić, tak? No bo jeżeli ktoś ma, wiecie, tej siły, nie wiem, dwieście milionów, to dla niego okrążanie takiej flagi to jest w miarę że oczywistość, tak? Ja sobie nie wyobrażam na przykład, że nie wiem, mam tam sto pięćdziesiąt milionów siły i więcej i się <laughs> zastanawiam, czy daną flagę okrążyć, czy nie okrążyć. Oczywiście tutaj też, jeśli chodzi o, o to, czy okrążamy, czy atakujemy taką flagę samodzielnie, no to zależy, tak? Na przykład ta flaga jest spoko do ataku, bo widzicie, nie ma tutaj żadnego miasta zbyt blisko. Nawet jeżeli ktoś chciałby dołączyć do tej flagi, to do, zauważymy to dosyć szybko, że ktoś dołączył do flagi, no i spokojnie możemy teraz e, powiedzmy, że atakować. Więc tutaj e, też e, ja bym powiedział, że jest to jednak troszeczkę inna sytuacja i wygląda to po prostu i można to jakby inaczej respektować. Także bardzo dużo rzeczy. Zależy oczywiście, kto jest w garnizonie, czy jest w ogóle garnizon, bo ja bym powiedział, że jeżeli ta flaga jest pełna, czyli mamy tam w środku, wiecie, dwa miliony jednostek, jeżeli jest tam dobry garnizon, a szczególnie jeśli jest tam Gorgo, to powiedziałbym, że się nie opłaca, bo dobrym garnizonem jest też na przykład Elinora, ale Elinorem dużo łatwiej bym powiedział, że jest zeswarmować, szczególnie w takiej fladze pustej, powiedzmy, do której nikt nie dołącza. Czy tam jest, czy tam są obrażenia obszarowe, to też będzie miało znaczenie, więc jest naprawdę wiele, wiele opcji. Ja postanowiłem taką flagę właśnie zaatakować, to była flaga, która się budowała, to też jest różnica, tak? No bo kiedy, wiecie, czasem tak bywa, że szczególnie kiedy okrążamy tego wroga, to już nikt nie chce dołączyć, bo wiecie, wojna się skończyła, wszyscy się teleportowali do siebie do domu i chcą Chcą po prostu odpuścić, tak? Chcą sobie, chcą sobie, nie wiem, pozbierać surowce, porobić wydarzenia i tego typu sprawy. I często jest tak, że ci liderzy tutaj sami budują ze swoimi farmami, no i te flagi po prostu są niepełne. I wydaje mi się, że u nas to była kwestia, gdzieś tutaj była ta flaga, też tak była budowana, powiedzmy, że po macoszemu i było idealne miejsce, gdzie ja mogłem się teleportować i mogłem tą flagę zaatakować. Więc jeżeli już atakujemy, to najlepiej by było, żeby ktoś zaatakował z nami, nie? Zawsze jest lepiej, jeżeli ten wysiłek się rozkłada na dwie, trzy osoby, to ten swarm jest naprawdę dużo lepiej efektywny, mniej my to odczujemy i można powiedzieć, że bardziej to odczuje nasz wróg, chociaż tutaj akurat oni stracą mniej więcej tyle samo jednostek, no może trochę więcej, ale nie jest to, bym powiedział, aż, aż taka różnica. Ale my na pewno stracimy tych jednostek mniej, szczególnie jeżeli ta flaga jest pełna, tak? Jeżeli tam jest dwa miliony jednostek albo nawet około półtorej miliona. Także yy, bardzo dużo trzeba tutaj wziąć pod uwagę. Trzeba wziąć pod uwagę też to, jakie się ma marsz, no bo jeżeli się ma tylko jeden mocny marsz, a reszta takich sobie, to to się moim zdaniem totalnie nie opłaca. Jeżeli nie użyjemy sobie też tych wzmacniaczy, tego wiecie, że pięćdziesiąt procent mamy większą armię, to moim zdaniem też się to nie będzie nam opłacało, takie okrążenie tej flagi, ponieważ może się okazać, że stracimy <laughs> więcej niż ci, którzy w tej fladze są i wtedy już w ogóle wyglądamy trochę na głupków. Oczywiście czasem opłaca się stracić trochę więcej. A kiedy opłaca się trochę więcej stracić? No opłaca się wtedy, kiedy ta flaga ma jakieś znaczenie strategiczne, tak? Tutaj akurat to, co ja zrobiłem, to nie miało znaczenia strategicznego, bo już praktycznie pozamiatana sprawa, chociaż muszę przyznać, że fajnie, bo przynajmniej przez kolejne parę godzin nie wybudowali tamtej flagi, dopiero później, kiedy mnie już nie było dłuższy czas, zauważyłem, że, że tą flagę pode mną udało im się wybudować, ale przez naprawdę długi czas ta flaga budowana nie była i gdzieś tam, nie wiem, no można by powiedzieć, że ocaliłem terytorium, ale te terytorium nie miało już kompletnie żadnego znaczenia. Także zawsze uważajcie, zawsze podchodźcie do tego z ostrożnością. Powiedziałbym, że niemalże każde okrążenie takiej flagi wygląda troszeczkę inaczej. Tutaj jest mnóstwo czynników, tak jak mówię. Ile jest jednostek we fladze, czy będzie ktoś tam dokładał jednostki do flagi. To jest bardzo ważne, bo jeśli tak, to takie okrążanie jest moim zdaniem nie ma sensu. Czy jest dobry garnizon we fladze? Jeśli tak, to znowu musimy to wziąć pod uwagę. Czy mamy kogoś do pomocy, jakie mamy jednostki i ile tak naprawdę my możemy sobie pozwolić na utratę siły, tak? Czy dla nas ta utrata jednostek będzie bardzo ważna, czy nie lepiej sobie zostawić te jednostki na późniejszą walkę, że wiecie, że później nam się to o wiele bardziej przyda niż akurat w tym momencie, więc naprawdę warto sobie wszystkie te po kolei rzeczy wziąć dokładnie pod lupę, pod uwagę, żeby później było wiadomo, czy, czy rzeczywiście, czy żeśmy tam zyskali na tym, czy stracili, czy nam się to opłacało. Dobra, no to teraz przechodzimy już do tej sytuacji, o której Wam mówiłem, także zobaczymy, jak to u mnie wyglądało.
Cała akcja, jak widzicie, rozpoczyna się od tego, że e, teleportuję się, tak, więc tutaj byłem bardzo blisko, tak, no i to było niespodziewane, bo nie było tutaj wcześniej mojego miasta, więc najpierw następuje teleportacja, a później szybka, e, szybkie wyciągnięcie wszystkich armii. No i widzicie, ostat-, od razu ustawiam sobie armię tak, żeby okrążyły tą flagę, tak żeby w miarę szybko wszyscy naraz tą flagę uderzyli. Tutaj mogłem jeszcze trochę zrobić lepiej, ponieważ mamy tam w środku Joannę, bo to jest garnizon Newski Joanna i mogłem zrobić tak, żeby, wiecie, jeden marsz uderzył i ściągnął na siebie obrażenia obszarowe, a reszta, żeby tego, e, jakby nie doświadczyła. A, e, no tutaj, e, można powiedzieć tak, że trochę to pokiepściłem. Tak czy inaczej widzimy, że to nie jest flaga, do której ktokolwiek dołączy. E, no i, e, ten początkowy czas, y, trochę boli, ale później jest już coraz lepiej. Widzicie, że tutaj swoją, y, pierwszy ściągnął na siebie obrażenia Scipio z Liucze, czyli moja piechota i to w sumie bardzo dobrze. Y, I tą piechotę, która najwięcej tutaj ucierpiała, w pewnym momencie już wycofuję, ponieważ jak już macie mało jednostek, to naprawdę okrążanie flagi to nie jest nigdy dobry pomysł. Więc lepiej sobie zrobić taki refresh i wtedy, e, atakujemy już normalnie. Widzicie, że teraz to samo robię z Bodiką, już tam jest mało jednostek w środku, e, więc Bodika ucieka, Scipio już świeżymi siłami atakuje znowu. E, no i tak mógłbym robić teoretycznie cały czas, ale oczywiście, że ten Newski już w pewnym momencie już jest bardzo biedny. E, widzimy, że ktoś tu jeszcze ucieka z Saladynem, e, więc tych jednostek zrobiło się jeszcze mniej. No i, e, za chwilę powinniśmy zobaczyć, że o, widzicie, flaga pada, e, wszystko jest ok. E, no ale wiadomo, najważniejsze to tutaj będą raporty, tak? No bo jeśli chodzi o te, e, słupki życia, to wygląda to nieźle, ale pamiętajmy też o tym, że wszystkie jednostki, które u mnie jakby atakowały, no idą od razu do piachu, tak? Więc te raporty nie są jakieś takie super. Tutaj widzimy Newski Joan, bardzo ładny raport, jeśli chodzi o wszystko, e, o liczbę zabitych i tak dalej, ale widzimy, że ten Scipio na początku ucierpiał mocno, więc można powiedzieć, że to się gdzieś tam wyzerowało, jeśli o niego chodzi. Lepszy raport Bodika z Ashurbanipalem, która też dosyć tam ucierpiała przy tej walce. Tutaj widzimy Henry, e, tak, trochę do przodu, ale nie jakoś tam bardzo, e, więc te raporty moje nie są jakieś takie fantastyczne. Tutaj drugi raz Scipio jak już uderza, to widzimy, że ten raport jest dużo lepszy. E, Zyge, Herman, którzy zrobili chyba najlepsze numery. Wcześniej widzieliśmy też dobre numery, e, Newskiego i Joan, więc myślę, że tutaj ogólnie na numery wygrałem. A czy to miało sens, czy to nie miało sensu, to już tak naprawdę zostawiam Wam dla oceny. Dla mnie było to fajne. Czy to gdyby nie robił odcinka, to bym to zrobił? Nie wiem, ciężko mi jest to określić. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do usłyszenia i trzymajcie się. Cześć!